Krzysztof Loż, witam serdecznie. Szczęść Boże, dobry wieczór. W studio witamy pana posła Bartosza Kownackiego, Prawo i Sprawiedliwość. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam Państwa.
Panie pośle, ma pan zlecenie na marszałka Sikorskiego, zlecenie partyjne, bo takie komentarze dzisiaj słyszałem w niektórych mediach.
Nie, to kompletne nieporozumienie, to nic nie ma, nic wspólnego z prawdą nie ma, żadnego zlecenia od nikogo nie dostałem. Ja po prostu wykonuję swoje obowiązki poselskie tak, jak umiem najlepiej. Jeżeli, a jestem prawnikiem, dostrzegłem...
A pada, ale padają zarzuty, że to wypominanie kilometrówki marszałkowi Sikorskiemu to zostało postawione, czy, czy pojawiły się te zarzuty po wybuchu afery madryckiej?
Nie, nie, panie redaktorze, ta sprawa kilometrówki to jest sprawa sprzed roku. Po raz pierwszy ja tą sprawą zająłem się w grudniu dwa tysiące trzynastego roku. Jako prawnik oceniłem, że zachowanie pana marszałka Sikorskiego może, podkreślam, może wypełniać znamiona określonych przestępstw i to po raz pierwszy próbowałem zainteresować tą sprawą prokuraturę. Niestety no, dzieje się tak w Polsce, że jeżeli szeregowy poseł, już nie mówię o zwykły obywatel, składa doniesienie do prokuratury, to prokurator o ile może, to postara się taką sprawę umorzyć, nie zajmie się. I tą sprawę wówczas nie potraktowano poważnie. My próbowaliśmy zwrócić uwagę prokuratury, czy ja, nie było wtedy w fleszu mediów, nie, nie było zainteresowania takiego opinii publicznej i, i ta sprawa po prostu, mówiąc brzydko, gdzieś tam została skręcona, no, została odłożona ad acta, wygodnie o niej było zapomnieć. No akurat tak się złożyło zbieg okoliczności, że pan marszałek Sikorski kilka miesięcy później sam zaczął rozliczać posłów z tego, no, czego go również dotyczyły sprawy, czyli rozliczeń wyjazdów służbowych. I wówczas media zainteresowa- zainteresowały się tym. Pierwszy był nasz dziennik, ale też przypomnę, że po pierwszej konferencji prasowej, którą zrobiliśmy i po pierwszym artykule poprzedzającym to naszego dziennika, również jeszcze media tak no, gdzieś przybąkiwały o tej sprawie, niespecjalnie pisały. Dopiero po kampanii wyborczej, ja rozumiem, że przed kampanią było to niewygodne, żeby nie zaszkodzić Platformie, ta sprawa wróciła w wyniku publikacji jednego z tygodników, już z takim ogromnym natężeniem. Ale tak jak mówię, to nie jest wynikiem niczyjego zlecenia, nie, żadnego zadania położonego na moją osobę, tylko to ja jestem posłem. Jako prawnik staram się oceniać te materiały, które do mnie trafiają pod względem prawnym i też z pewnym uporem i konsekwencją później wyciągać wszelkie wnioski i starać się realizować te obowiązki, do których ja jestem, do które zostały na mnie nałożone. I jeżeli widzę, że prokuratura funkcjonuje w sposób nieprawidłowy, a tutaj no, podstawowe za, zastrzeżenie w tej sprawie to jest do prokuratury, do prokuratury jednak. Ona, można tak też powiedzieć, utrudniła sprawę panu marszałkowi Sikorskiemu, bo gdyby rok temu rzetelnie przeprowadzono postępowanie karne i rzeczywiście by się okazało, że nie ma żadnych wątpliwości, to dzisiaj pan prokurator Seremet mógłby stanąć i powiedzieć, przeczytałem akta i ta sprawa dla mnie jest jasna i oczywista.
Właśnie, prokurator Seremet akt nie przeczytał, bo chyba ich nie ma, i powiedział, że decyzja była przedwczesna i trzeba się na nowo przyjrzeć tym poselskim podróżom marszałka Sikorskiego, wtedy jeszcze szefa M S Z-u.
Dokładnie tak, to znaczy to oznacza tylko tyle, że prokuratura no, nie patrzyła na sprawę tak, jak powinien patrzeć funkcjonariusz publiczny, który zajmuje się ściganiem przestępstw, czyli starano się sprawę zawężyć, zbagatelizować, bo przecież w tej sprawie nie pojawił się żaden nowy dowód. To nie jest tak, że my dzisiaj dysponujemy jakąś nadzwyczajną, tajemną wiedzą, o której prokuratura nie mogłaby wiedzieć rok temu. Otóż tak, te zdjęcia z, chociażby z samochodu pana ministra Sikorskiego, które wskazują na to, że mógł nie, nie przejechać tychże kilometrów, bo przypomnę, na samochodzie, który ma bodajże od dwa tysiące dziesiątego roku stan licznika wskazuje trzydzieści trzy tysiące kilometrów, a pan minister, marszałek Sikorski od dwa tysiące dziesiątego roku w samych celach służbowych przejechał kilkadziesiąt tysięcy kilometrów, więcej niż, niż na stanie tego licznika, ale przecież to nie były dowody, których prokuratura nie mogła zebrać wcześniej. To muszą dziennikarze pójść i gdzieś ukradkiem robić zdjęcia, czy dowiadywać się, używając forteli w serwisach samochodowych, jaki jest stan licznika pana samochodu pana marszałka. Przecież taką bardzo prostą czynność dowodową można było przedsięwziąć, mogła przedsięwziąć prokuratura rok temu, zebrać te samochody, którymi po pierwsze, ja się dziwię jedno, jednej, jedną rzeczą, ponieważ cały czas dokumentacja, przynajmniej część dokumentacji z zakresu przejazdów służbowych znajduje się w rękach pana marszałka Sikorskiego, czy, czy jego biura poselskiego. Przecież pierwszą decyzją, którą prokurator powinien podjąć, to zabezpieczyć ten materiał dowodowy, żeby nie było żadnej wątpliwości, że coś było zmieniane, poprawiane po, po doniesieniach.
No właśnie podczas poprzedniej,
Więc po prostu powinniśmy mieć do czynienia z przeszukaniem w biurze poselskim pana marszałka Sikorskiego i zabezpieczeniem tej, tej dokumentacji.
no właśnie już podczas poprzedniej naszej rozmowy tydzień temu mówił pan, że, że, że odniósł pan wrażenie, że prokuratura nic nie zrobiła, że nie przejrzała, że nie, że nie próbowała zebrać do, dowodów. Czyli tutaj to, co, to, co dzisiaj ogłosił pan prokurator generalny Andrzej Seremet, jakby potwierdza.
To potwierdza to, co ja mówiłem, że gdyby w tej sprawie zrobiono cokolwiek albo coś poważnego, żeby przy tym, jak, jak sytuacja nabrała tempa i zainteresowania opinii publicznej, mógł prokurator Seremet stanąć i pokazać akta, to pewnie dzisiaj by, byśmy już tutaj nie, nie siedzieli, nie rozmawiali, bo sprawa byłaby zakończona. Okazało się, że po prostu tych akt nie ma. No, prokurator Seremet nawet bał się tego pokazać dziennikarzom, bo okazałoby się, że no podejrzewam, bo przecież tych akt nie widziałem, że tam niewiele czynności wykonano i one nie spełniały standardów. Jeszcze raz podkreślam, to już nie jest moje zdanie, tylko prokuratora generalnego, który zapoznał się z aktami, który dzisiaj ma szerszą wiedzę niż yy, na, zapewne miała prokuratura wcześniej, ale nie dlatego, że pojawiły się nowe dowody, tylko dlatego, że prokuratura nie chciała dojść do prawdy rok temu. Rok temu tą sprawę odłożono ad acta.
Panie, panie pośle, no, koledzy partyjni pana marszałka Sikorskiego tłumaczą go na różny sposób. No, generalnie przekaz jest taki, że spokojnie czekają na wyjaśnienia prokuratury, ale też pojawiły się, to chyba bodaj pan poseł Szejnfeld mówił, że no, te wyjazdy były tajne, poufne, więc jakby trudno tutaj pokazać, na co zostały te pieniądze wydane, na jakie wyjazdy.
Znaczy, te niektóre tłumaczenia są aż żenujące i śmieszne, bo proszę wytłumaczyć mi, jak minister spraw zagranicznych, to nie jest szef tajnej agencji, czy agencji chociażby służby kontrwywiadu, czy Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, minister spraw zagranicznych wykonuje swoim samochodem prywatnym Tajne misje na kilkadziesiąt tysięcy kilometrów. Nie wiem, czy może do Afganistanu w ogóle pojechał tym swoim prywatnym samochodem. No można naprawdę popaść w pewną groteskę, ale niestety to też działa na niekorzyść pana marszałka Sikorskiego, bo gdyby on raz stanął, pokazał dokumenty i oczyścił się z tej sprawy, to mielibyśmy ją zamkniętą. Natomiast jeżeli są takie argumenty, jak mówi pan redaktor, tajnych misji wykonywanych swoim prywatnym samochodem, śmieszne. Jeżeli na przykład padają informacje, że pan marszałek być może wykorzystywał pracowników swojego biura poselskiego, poselskiego, to znaczy oni jeździli tym samochodem, wiemy, że tego robić nie można, bo pracownicy biura poselskiego i ich podróże służbowe są rozliczane w zupełnie inny sposób. Jeżeli wreszcie ktoś mówi, a to doniesienie z dnia dzisiejszego tak naprawdę, że pan marszałek Sikorski wykorzystywał samochód w trakcie kampanii wyborczej, no przecież tego też robić nie może. Czyli każde tłumaczenie Platformy Obywatelskiej, tak, no nie, oczywiście, że tak, no nie może być tak, że poseł ze swoich pieniędzy poselskich, czyli mających na biuro poselskie, na działalność poselską, organizuje swoją kampanię parlamentarną, bo jest kilka tysięcy osób, które takiego uprawnienia nie mają, które nie mają pieniędzy funduszy z biura poselskiego i no muszą po prostu wyłożyć włas-
Oddzielnie rozliczany. Kampania wyborcza sfinansowana z innych pieniędzy. Zresztą przypomnijmy naszym widzom, fundusze wyborcze są bardzo ściśle rozliczane, prawda? Tam każdy, każdy poseł, każdy kandydat z reguły ma jakiś limit pieniędzy, które może wydać, prawda, żeby tego limitu nie przekroczyć tam na listę, czy, prawda, czy krajowego, więc to jest pilnowane bardzo.
przez Państwową Komisję Wyborczą, tak. Dokładniej, tu, tu w ogóle pytanie, czy, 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 czy Państwowa Komisja Wyborcza nie powinna się zająć finansowaniem Platformy Obywatelskiej w, w ramach kampanii, a to, przypomnę, może skutkować tym, że finansowanie w ogóle partii politycznej zostanie zablokowane. Więc tak jak mówię, każde tłumaczenie, które jest w, dzisiaj wobec marszałka Sikorskiego podejmowane przez polityków Platformy Obywatelskiej, to taka niedźwiedzia przysługa. I nawet mam wrażenie, że być może ktoś chce panu marszałkowi zaszkodzić, że być może te...
No właśnie, panie, panie pośle, bo, bo tu pewnie tam może na Wiejskiej trochę więcej ptaszki ćwierkają. Ja słyszałem takie, taką opinię, że Platforma nie będzie specjalnie płakała po marszałku Sikorskim i wręcz te, te, to, to dzisiejsze oświadczenie pana prokuratora Seremeta jest odczytywane jako to, że prokurator zrozumiał, że może nacisnąć na odcisk panu marszałkowi, bo nie spotkają go z tego powodu jakieś tam problemy ze strony pani premier czy generalnie Platformy Obywatelskiej.
Ja chcę wierzyć w to, że prokurator generalny nie jest, nie, nie słucha nacisków czy podpowiedzi polityków, tylko ocenił materiał dowodowy i uznał, że on jest niewystarczający. I na tym bym zamknął, jeżeli sprawę pana prokuratora Seremeta. Po prostu ten materiał pozwalał na wydanie takiego stanowiska, tutaj nie było żadnej decyzji politycznej.
Ale Platforma jakoś tak nie, nie, nie broni marszałka przekonywująco.
Chcę, ale aczkolwiek rzeczywiście, rzeczywiście jest tak, że politycy Platformy jakby za każdym razem wyrządzają niedźwiedzią przysługę panu Radosławowi Sikorskiemu. Jakby sami nie do końca wierzyli w to, że pan marszałek Sikorski będzie w stanie z tej sprawy wyjść obronną ręką, bo tak jak podkreślam, było, będzie to bardzo trudne. Gdyby chciał, to już dawno mógł odtajnić materiały, mógł mogli nawet jego koledzy partyjni odtajnić, bo dzisiaj przecież pan minister Schetyna jest ministrem spraw zagranicznych, mógłby dokumentację dotyczącą Radosława Sikorskiego przekazać. Ona nie jest cały czas przekazywana. Szef B O R-u też jest z nadania Platformy Obywatelskiej. Mógłby odtajnić historyczne wyjazdy, przecież to są historyczne wyjazdy sprzed co najmniej kilku miesięcy pana Radosława Sikorskiego i pokazać, gdzie był, z kim się spotykał. Tego nie robią, więc mam takie wrażenie, że tam jest jakaś, jakiś rodzaj gry, który ma utrudnić obronę panu Sikorskiemu. Być może już są chętni na, na fotel marszałka Sejmu. Ja uważam, że w tej sytuacji w ogóle pan, pan Radosław Sikorski tej funkcji dalej pełnić nie powinien, dlatego że no, jest osobą, która sama miała kontrolować parlamentarzystów, jest drugą osobą w państwie. Dzisiaj to odium zaczyna spadać na wszystkich parlamentarzystów i to też jest próba narracji Platformy Obywatelskiej, która stara się mówić, że to wszyscy posłowie, że te nieprawidłowości to dotyczą też i PiSu. Nie, my mówimy o konkretnej osobie, marszałku Sejmu i on się ma z tego wytłumaczyć. I wszelkiego rodzaju zrzucanie odpowiedzialności na innych jest nieuprawnione. No a jeżeli wobec, wokół dru- wobec drugiej osoby w państwie jest tyle zamieszania, tyle wątpliwości, teraz prawdopodobnie będzie wszczęte postępowanie karne w sprawie, no to należałoby się zastanowić, czy to jest dobre dla wizerunku Sejmu, dla interesu Sejmu, żeby taka osoba nadal pełniła tą funkcję.
Pan marszałek zostanie zmuszony do dymisji, czy, czy będzie wniosek o odwołanie i, i, i wtedy to, że tak powiem, no, bardzo spektakularny będzie gest parlamentu? Jakiego scenariusza by się pan spodziewał?
Znaczy, jeżeli byłby dobrym, znaczy po pierwsze, jeżeli był osobą, która postępuje, postępuje w sposób honorowy, która jednocześnie uważa, że jest skrzywdzona, skrzywdzona, bo tak jak mówię, to działanie prokuratury też i, krzyw, i wcześniejsze i skrzywdziło pana Radosława Sikorskiego.
Mhm.
Gdyby ta sprawa była w taki czy inny sposób już dawno temu zamknięta, dzisiaj nie mielibyśmy sprawy. Jeżeli uważa, że jest skrzywdzony, że nie ma sobie nic do zarzucenia, to powinien zrezygnować z pełnionej funkcji, a później, mówiąc tak obrazowo, jeżeli by okazało się, że prokuratura sprawę umarza, okazuje się, że nie doszło do, do przestępstwa na białym koniu, wrócić również na, na, na fotel marszałka.
Tylko, tylko czy nowy marszałek chciałby mu oddać stanowisko? To już jest inne.
A to już jest inna sprawa, kwestia pewnych standardów, ale uważam, że dobrym standardem w polityce powinno być, że osoba, wobec której media, bo, bo przecież nie, gdy, kiedy robią tylko i wyłącznie politycy, no to jest pewna gra polityczna. Jeżeli również media wskazują na szereg nieprawidłowości i, i sami dziennikarze nie bardzo wierzą w to, co mówi marszałek Sikorski, to w takiej sytuacji dobrze było dla standardów polskiego parlamentaryzmu, żeby przynajmniej na czas wyjaśnienia tej sprawy pan marszałek Sikorski, Sikorski zrezygnował i u mnie był, zyskałby za to ogromny szacunek.
Panie pośle, czy Sejm, czy Komisja, nie wiem, Etyki Poselskiej ma możliwości, pana zdaniem, żeby też tę sprawę zbadać, czy raczej już kwestia prokuratury jest?
Nie, no niestety boję się, że, że Komisja Etyki Poselskiej tu może raczej zaznaczyć swoje stanowisko takie, mm, powiedziałbym, moralne, ale jeżeli chodzi o wyjaśnienie prokuratorskie, o ocenę tego zachowania, to tylko i wyłącznie prokuratura, tym bardziej, że Komisja Etyki mogłaby się tą sprawą powa- na poważnie zająć w sensie oceny wie- więcej niż moralnej, gdyby miała do tego instrumenty. Nie ma takich instrumentów. Co więcej, nie ułatwia tego również pan marszałek Sikorski, bo nie przekazał dokumentacji. Nie ułatwiają tego politycy Platformy Obywatelskiej, którzy są dzisiaj władni, żeby pewne dokumenty odtajnić. W związku z tym tutaj no, Komisja Etyki Co najwyżej może pokazać pewne, pewne naruszenia, nieprawidłowości, które funkcjonują w ramach parlamentu, może zaproponować pewne propozycje na przyszłość, może wskazać, że sposób zachowania czy działanie pana posła Sikorskiego jest nie taki, jak powinno być, ale no, narzędzia, którymi dysponuje Komisja Etyki, są bardzo ograniczone.
A czy szybko możemy się spodziewać decyzji prokuratury? Czy podejmie śledztwo, czy nie? Tu są jakieś terminy dość, dość, dość szybkie.
To znaczy czynności sprawdza- na, na czynności sprawdzające, jeżeli prokuratura nie przerzuca się od prokuratury do prokuratury, bo to można tak w nieskończoność uznawać, że nie ta jest właściwa, prawda, okręgowa powie, że rejonowa, rejonowa to powie, że rejonowa, ale nie ta, tylko inna.
No tak, jedna powie, że nie. Tak. Mhm. A prokuratura w Warszawie powie, że nie chce być wplątana, tylko na przykład prokuratura z Białegostoku.
I, że nie tylko, tak, tylko i dlatego będzie w Bydgoszczy, albo, no oczywiście, to jest trzydzieści dni na podjęcie decyzji przez prokuraturę i, i przeprowadzenie czynności sprawdzających, ale ja przypomnę, że w tej sprawie czynności stricte sprawdzające nie przeprowadzono, czy też jak twierdzi prokuratura, przeprowadzono już parę miesięcy temu.
Czy...
Teraz ta, takie śledztwo powinno być wszczęte natychmiast, to znaczy jeżeli wiemy, że trzeba przesłuchać chociażby pana marszałka Sikorskiego, chociażby pracowników Biura Ochrony Rządu, czy M S Z-u, czy, czy Biura Poselskiego pana marszałka, to tutaj nie ma wątpliwości, to postępowanie powinno być jak najszybciej wszczęte i, i każdy dzień zwłoki.
No tak, bo ten pierwszy etap jest taki czysto formalny, prawda? Tak. Zastanawiamy się, czy jest podstawa do, do rozpoczęcia sprawy, tak.
Dokładnie tak, zbieramy te podstawowe dokumenty. One już wcześniej powinny zostać zebrane. Mamy dzisiaj tą informację, którą mamy. Ja też służę swoją osobą, jeżeli będzie trzeba i jak najszybciej prokuratura powinna przejść w fazę postępowania już in rem, czyli w, w sprawie i wtedy no, nie będzie wątpliwości, że jeżeli w, ty, w tej sytuacji by się okazało, że Platforma Obywatelska nadal milczy, nadal uważa, że wszystko jest w porządku, to znaczy, że no, standardy w, w, Platformie, w Platformie Obywatelskiej sięgnęły bruku, czego już jest blisko tak naprawdę.
No i przypomnijmy też, że postępowanie w sprawie nie oznacza, że marszałek dostanie jakiekolwiek zarzuty będą mu postawione, prawda? Bo to też jest pierwszy etap.
Ale oczywiście to jest etap w postępowaniu karnym, że po, po czynnościach sprawdzających, takich, które w ogóle pozwalają ocenić, czy należy wszcząć śledztwo, jest faza in rem, czyli oceny tego, zbierania, przesłuchiwania świadków, zbierania materiału dowodowego i do postawienia zarzutów jeszcze jest daleko. Ja przypomnę, że w sprawie trójki posłów Prawa i Sprawiedliwości, których usunięto z PiSu, też postępowanie toczy się w fazie in rem. Tam nikt nie dostał zarzutów i ja wcale nie jestem pewien, że te osoby kiedykolwiek zarzuty usłyszą. Być może ta sprawa również będzie umorzona, tylko są pewne standardy, że jeżeli wokół danej osoby już no, tak się zagęściło i, i są no, tak poważne wątpliwości, a pełni jedną z najważniejszych funkcji w państwie, no to dobrze by było dla nas wszystkich, żeby, żeby z tej funkcji zrezygnowała.
Panie pośle, taka gorzka refleksja tu się nasuwa, że prokuratura nie pierwszy raz już w zasadzie zbiera owoce, no własnej, nie wiem jak to nazwać, zachowawczości, ostrożności, niechęci narażania się politykom, a potem trzeba znowu te <laughs> sprawy podejmować i się nimi zajmować. Była chociażby sprawa wiele razy odsuwana, długo odsuwana pana pułkownika Bielawnego przecież, prawda?
Tak, znaczy tu jest w ogóle kwestia w ogóle konstrukcji prokuratury i tego, że Platforma Obywatelska dokonała pewnego specyficznego zabiegu.
Chociażby, no.
Wyjęła prokuraturę z Ministerstwa Sprawiedliwości, Utworzyła teoretycznie niezależny organ i teraz wszystko, co się dzieje, mówi, nie, to nie my, to prokuratura.
Prokuratura, tak. Nie rząd, prokuratura.
I nie ponosi, tak, nie ponosi, nie, dzięki temu nie ponosi odpowiedzialności politycznej, a ta prokuratura po pierwsze nie funkcjonuje w sposób prawidłowy, po drugie staje się pewnym państwem w państwie, dlatego że nie ma żadnej dzisiaj kontroli nad tym, co robi prokurator w poszczególnych postępowaniach. Jeżeli sprawa trafia na etap postępowania sądowego, to każdy obywatel, jeżeli sprawa nie jest utajniona, ma prawo na przykład przyjść na rozprawę i posłuchać tego, co robi prokurator, tego, co robi sąd, tego, co robi obrońca. W przypadku postępowania przygotowawczego dzisiaj nikt nie jest w stanie skontrolować tego, co robi prokurator. Co więcej, jak to postępowanie zostanie zakończone umorzeniem, to praktycznie nikt nie ma prawa wglądu w akta i zapoznania się z nimi, oceny, czy to...
No tak, bo jak jest akt oskarżenia, to rzeczywiście akta idą do sądu, można te akta przejrzeć, przeczytać.
Tak, ale przecież w umorzonym postępowaniu mogą być wątpliwości co do tego, czy prokurator postępował rzetelnie, czy rzetelnie prowadził sprawę. Co więcej, może być sprawa fikcyjnie prowadzona tylko po to, żeby na przykład stosować kontro- kontrolę operacyjną, czyli podsłuch, obserwację danej osoby, żeby ją śledzić po prostu. To wszystko powinno być możliwe do wglądu przez obywateli. Przecież sprawa już jest zakończona, umorzona, odłożona ad acta. Ja ostatnio wystąpiłem w jednej ze spraw, głośnych spraw dotyczących dotyczących afery Taśm Prawdy i prokuratura odmówiła mi dostępu do akt postępowania. Uznała, że mimo że sprawa jest zakończona, że nie ma podstaw do tego, żebym ja się z nimi zapoznał, to również budzi wątpliwości, czy rzeczywiście prokuratura należycie wykonuje swoje zadania i to, to co podkreślam, jest poza jakąkolwiek kontrolą tak jak sądu, bo sprawa jest umorzona, opinii publicznej. Tak naprawdę to się dzieje tylko w ramach, w zamkniętych drzwiach prokuratury. A ile jest takich spraw, i należy sobie zadać pytanie, w których nie występują politycy, czy nie występują tak prominentni politycy, w których media no, nie piszą tyle i nie mówią i zwykły obywatel składa doniesienie, a później prokuratura to bardzo szybko umarza. I on nie ma żadnego narzędzia, żeby bronić się, żeby wykazać, że Iksiński, który jest radnym, który jest jakimś lokalnym politykiem, czy zwykłym obywatelem, ale który popełnia przestępstwo, żeby doprowadzić go przed wymiar sprawiedliwości.
Mhm.
Wtedy zwykły obywatel jest bezradny.
No tak, tutaj nie mieliśmy, nie mamy zwykłej sprawy, nie mamy zwykłego obywatela, sprawą zainteresowały się media, czyli, czyli prokuratura zareagowała. Zobaczymy, no tak jak mówił pan poseł, w ciągu najbliższego czasu powinna być podjęta decyzja o wszczęciu postępowania w sprawie. Co do zarzutów wobec marszałka Sikorskiego, to już przyszłość, być może daleka, no bo sprawa już na koniec może potrwać nawet do wyborów albo jeszcze dłużej.
No, to, mo- to mogą być miesiące, tylko że ten materiał dowodowy jest szeroki do zgromadzenia. Przypomnę niestety też, że część z niego ulega zniszczeniu. Na przykład pewne, pewne materiały są po, po określonym okresie niszczone, już, już ich prokuratura nie uzyska.
Tym bardziej właśnie.
Tym bardziej ten błąd sprzed dziewięciu miesięcy też działa na niekorzyść pana marszałka Sikorskiego i na niekorzyść sprawy, całej sprawy.
Dziękuję serdecznie za rozmowę. Przypomnę, moim Państwa gościem był pan poseł Bartosz Kownacki, Prawo i Sprawiedliwość.
Dziękuję bardzo. Szczęść Boże.
Rozmawialiśmy o sprawie marszałka Sikorskiego, pewnie sprawie, jak to się mówi, rozwojowej. Państwu dziękujemy za uwagę. Z Panem Bogiem, miłej nocy.